To ma A G M cztery! Nie, nie za ciężkie kulki. Witam wszystkich, z tej strony Ulat. Dzisiejszy filmik to nagranie z naszego klasycznego niedzielnego strzelania. Ale żeby nie było tak nudno, to dzisiaj mieliśmy trochę problemów technicznych ze sprzętem i efekt był tego taki, że ja skończyłem dzisiaj z repliką Specna Arms Core, kupioną swego czasu za chyba dwieście sześćdziesiąt złotych z Gunfire'a na promocji. I to jest replika full stock. No jak na mnie to raczej rzadkość, że z takim sprzętem biegam, no ale cóż, tylko to mi zostało, więc trzeba było jakoś grać. Dodatkowo w tym filmiku powoli będziemy wracać do systemu, kiedy Saico też miał kamery, też nagrywał i mieliście widok z dwóch perspektyw i dzisiaj będzie jeden z pierwszych takich filmików, gdzie udało mi się to w końcu obrobić. A scenariusz, jaki rozgrywamy aktualnie, to szturm na licznik, czyli na środku jest licznik i obydwie drużyny próbują utrzymać go przez jak najdłuższy czas, nabijając sobie punkty. Jak tylko runda się zaczęła, to jak najszybciej kierujemy się do celu, aby przejąć licznik przed przeciwnikiem, bo wiemy, że będzie ciężko, bo w poprzedniej rundzie no troszeczkę nam nie szło. Tutaj jeszcze działa moja kamerka zamontowana na replice i możecie widzieć, jak ten wspaniały core strzela. Niestety problem polega na tym, że kamerka za chwilę się zawiesiła i ja tego nie zauważyłem, więc niestety potem będzie tylko widok z mojej kamery na czapce. Na No i niestety dostałem kuleczkę, więc trzeba lecieć na respa. Na szczęście na placu boju zostaje Saico. Na szczęście kamerka Saico na replice działała dłużej, chociaż też z pewnymi przerwami, bo oczywiście problemów technicznych było pod dostatkiem.
Jeden minus. Ja wyjeżdżam z tych wybrałem. Lewa!
No i niestety Saico też dostaje i w efekcie z przodu zostaje prawie nikt i przeciwnicy zajmują licznik i przygotowują się do obrony.
Uwaga, prawa flanka, środkiem idą na was.
A my teraz będziemy musieli się przebijać, atakując.
Tam jest żeber. Lewą, lewą. Droga powinna być obsadzona przez naszych, wiesz? Nie wiem ilu zeszło. Chyba schodził tylko Saico, tam kilku jeszcze naszych było.
Żółta flaga to jest
To jest licznik.
plecy gościu, który robił nam plecy.
Dobra, jest.
Przeciwnik, który nas całkiem zaskoczył od pleców, to był oczywiście Kromek. Na szczęście udało się go zdjąć i możemy atakować dalej. Niestety marsz tutaj drogą, otwartym terenem to raczej samobójstwo, więc spróbuję obejść to lekko bokiem. W międzyczasie zrespił się Saico i prawdopodobnie niedługo do mnie dołączy.
I jeszcze kilku będą wchodzili wam od prawej, od waszej prawej. Będą wchodzili od strony zagęszczenia, które macie tam powiedzmy na godzinie drugiej. No tam się zbiera.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Na naszej trzeciej. Tam niech się zbiera.
Chłopaki pchają w okolicy drogi, ja natomiast idę lewą stroną, krzaczkami i przemieszczam się do wysokości licznika. Jestem sporo przed nimi.
Żebera nie ma, ale on nie był sam.
Saico, jakbyś dał radę żebera tam gdzieś docisnąć i zablokować.
Żebera nie ma. Żeber zdjęty.
No to przyjął. Kompot ilu tam nam zostało?
Nie ma co ukrywać, w tej replice strzelanie półautomatem to raczej abstrakcja, bo te kulki lecą gdzie chcą, więc automat jedynym rozwiązaniem.
Ja przypominam, że gramy o licznik, licznik jest dalej. Nie ma sensu tutaj tracić amunicji na nich.
To nie, to przejdź przez gości obstawiających drogę.
No dobrze, właśnie mam zamiar to zrobić. Ulat, jestem na twojej piątej.
Ulat przyjął. Pchajcie powoli, ja ich będę skupiał na lewej flance.
Dostała, dostała, dostała. Widzę.
Niestety przeciwnik obszedł mnie jeszcze szerzej i wlazł mi na plecy. No i cóż, droga do respa.
Hit!
Minus. Tu gdzieś blisko coś leżało. Minus. Chłopaki, te krzaczory przeczeszcie.
Długo to nie potrwało i Saico też wybiera się na respa.
Dostał, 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 dostał ładnie.
Zrespiłem się i ponawiamy, czyli ja znowu próbuję obejść leciutko lewą stroną, ponieważ przeciwnicy, którzy nas obchodzili, już są wyeliminowani. Natomiast krótko po mnie wyrusza też Saico i będzie dołączał do mojej pozycji.
Panowie, panowie, mamy cały czas ten sam przyczółek. Gdybyście pchnęli, to może by się udało dopchać.
Już tam do ciebie idę. Ulat, jestem na twojej szóstej.
Potrzebujemy trochę szturmów, które tutaj wejdą prawą stroną drogi, trochę ich docisną.
No to z tego co widzę, to za tobą są dwie D M R-ki.
Saico mijają mnie lewą, mijają mnie lewą, jednego wyjąłem, drugi minął drogą.
Dobra, jestem na twojej siódmej. Jak bardzo cię minęli lewą dystans?
Szli drogą, jeden mnie minął, odległość ode mnie sześćdziesiąt siedemdziesiąt metrów. Przemieszczał się w lewą, straciłem go, jak minął moją wysokość jakieś dwadzieścia.
Dobra, spróbuję pokryć lewą, ale potrzebujemy kogoś w takim razie do szturmowania tego cholernego licznika.
Saico, gdzie są te nasze szturmy?
To pchnij je do przodu, kur... jak sama nazwa mówi, szturm.
Kurde, panowie, drogą.
Jeden na lewo od niego, jakieś trzydzieści metrów dalej ulat.
Dobra, ja przed sobą mam trzech wrogów. Sam tego nie wydłubię, bo muszę przejść przez drogę. Hubert, pięćdziesiąt sześćdziesiąt przed tobą, po prawej stronie drogi. W tych gęstych krzaczkach siedzą. Okej, dobra, straciłem Huberta. Nie jestem w stanie wypatrzyć, skąd strzelają.
Czy ktoś z naszych w ogóle pcha ten licznik?
Ja się staram, ja się staram. Będę wchodził od lewej, ale mam gołe plecy w tej chwili.
Nie masz gołych, ja jestem za tobą.
Hit!
No i niestety lecimy do respa.
No a Saico zaraz za mną.
Dostał, dostał, dostał! Dostałem!
Nie, ale to musiało być, wiesz, dosłownie jedna osoba i skorzystać z okazji, jak oni będą wszyscy, wiesz, skupieni na froncie, nie? Wejść, wybić z pięć sześć osób, wtedy oni się zaczną odwracać, rozglądać i wtedy front powinien wejść. Tutaj jest... Ciężko będzie o synchronizację.
Wychodzę z respa, teraz próbuję drogą, bardziej środkiem. No niestety kończy się to jeszcze szybciej.
Minus. Hit!
Trzeba zmienić plan, bo ten ewidentnie się nie sprawdza.
No, szybko wrócili, więc droga jest na pewno obłożona. Uważajcie na lewo. Gdzieś tu podobno coś leży. Dobra, dostał? Ten jeden to minus. Jeszcze jeden gdzieś tam jest.
No i Saico też wraca do respa, a ja w tym momencie znajduję się już mocno na lewej flance, ponieważ obchodzę cały teren bardzo, bardzo szeroko. Plan jest taki, aby obejść całą linię frontu i wejść przeciwnikowi dosłownie na plecy. Razem ze mną idzie ojciec i jeszcze jeden gracz.
Czy ktoś z radiem jest w pozycjach szturmowych do ataku? Okej. Szykujcie się, my wejdziemy im zaraz na plery. Ojciec, zwijaj na mnie. Przemieszczam się lewą stroną drogi. Zwracać na siebie uwagę, jak ojciec do mnie podgoni, to spróbuję wejść na tył. Dobra, ojciec, miń mnie tak z czterdzieści metrów i będziemy szli równolegle na nich. Ojciec, widzę trzech gości tam na wzgórzu. Dobra, ruszam.
No my już jesteśmy na plecach przeciwnika, natomiast Saico stara się zorganizować atak z drugiej strony, od strony naszego respa. Zobaczymy, czy uda się to jakkolwiek synchronizować, no bo my musimy zaraz zacząć strzelać.
Tego po prawej będę w stanie zdjąć. Patrzę na ciebie. Atakujcie, atakujcie, zauważyli nas.
Trzeba go pchać, niech ktoś po prostu pilnuje flanki i tyłu. Dwie osoby karabiny na plecy, reszta na licznik. I pchać to siłą ognia, po prostu zasypać ich tym kompozytem.
Ja przepycham się cały czas do przodu, ale to, czego mi brakuje, to autentycznie K M A. Naprawdę brakuje mi tutaj siły ognia i jakiegokolwiek zasięgu, bo niestety te trzysta trzydzieści F P S ów no nie daje mi za wiele możliwości.
Przebijamy się powoli przez drogę. Dawaj!
Widzisz Kasię? Tak. Chcę, żebyś był na lewo od Kasi.
Straciłem ojca.
Powoli, aczkolwiek no bardzo powoli, ale przesuwamy się do przodu. Co prawda ze stratami.
Panowie, pchacie tam, pchacie?
Pchać na licznik, przecież on tam jest siedemdziesiąt do przodu.
Mi się kończy amunicja.
Pchajcie ten licznik szturmowymi.
Dawać! Przód! Przód! Na licznik! Na licznik! Tam, tam, tam! Dawaj!
Pod licznikiem po prawej stronie! Pchać, pchać, pchać!
Dawaj tu, dawaj! Lewa, lewa! Za licznikiem dwadzieścia kolejny! Po lewej go, po lewej idzie nam żeber, uważajcie! Saico potrzebuje mocno na lewą D M R-ki.
Jest już blisko, a naszych tu mnogo, więc mamy wreszcie jakieś szanse. Niestety ja jestem na wyczerpaniu amunicji.
Od lewej pilnujcie, od lewej do mnie wali!
Nie stać w miejscu, pchać, pchać. Jak stoisz w miejscu, to cię trafi w końcu.
Kto ma A G M cztery?
Tutaj dostałem magazynek od jednego z kolegów.
Nie, nie w zasięgu górki.
Problem w tym, że zgubiłem go, bo nie wpiąłem go prawidłowo i dobiegłem do punktu no, bez magazynka. No dobra, jestem pod punktem, tylko licznik jest półtora metra nade mną.
Zasypać ich tym plastikiem i minąć licznik. Mamy go mieć na plecach.
Panowie, gdzieś mi ten mag wypadł po drodze, jak biegłem.
Tam gdzieś jest jeden.
Jest nisko! W wąwozie! Widzicie gdzieś tutaj mag?
No dobra, teraz już mogę walczyć.
Za nasypem po prawej są i w dużej ilości. Uważaj, od lewej z D M R podchodzi. Od lewej D M R-ka tłucze. Saico od lewej punktuje nas D M R. Żeber nas od lewej punktuje. Jesteście gotowi? Mogę się podnosić?
No to czas na próbę przejęcia licznika. No niestety się nie udało, idziemy na respa. Tyle dobrze, że pod licznikiem mamy dużo naszych, więc ja liczę na to, że uda nam się cokolwiek osiągnąć.
Zostałem sam na fladze, zostałem sam na fladze.
Sorry.
Niestety Saico bronił się najdłużej z naszych sił, ale i on w końcu musi wybrać się na respa. No niestety licznika nie udało się przyjąć, nawet tego honorowego punktu nie mamy.
Dostałem.
Ja się zrespiłem i czym prędzej ruszam do ataku, aby jeszcze w te niepełne siły wroga wejść i spróbować cokolwiek osiągnąć.
Dobra, dobra, dobra. Rozglądajcie się, żebyśmy się nie wpierdolili na coś. Czy mamy jakichś swoich ludzi w okolicy licznika?
No niestety, nie ukrywajmy, jest już późno.
Minus, minus, minus.
Powoli, ale udało mi się dojść praktycznie w okolice, gdzie wcześniej był Saico. Niestety do samego licznika brakuje mi jeszcze jakichś czterdziestu metrów. A to wbrew pozorom bardzo dużo.
Jestem na prawo od licznika jakieś czterdzieści metrów.
Ja mam za licznikiem e, na, przy drodze dwóch typa przynajmniej.
No to kompletnie nie mój, nie mój obszar. Ja jestem idąc na naszej bazy miejsce na godzinie yy, czwartej, piątej od licznika. Hit!
No i niestety przeciwnik mnie wypatrzył, dostaje kulkę i dla mnie ten atak się kończy. I niestety był to też praktycznie koniec scenariusza. Ja już nie zdążyłem się zrespić, Saico nie zdążył dotrzeć, aby nas wesprzeć, więc niestety tak to się skończyło.
Sajko do czerwonych, Sajko do czerwonych. Czy przyznaliście, że koniec?
Przegraliśmy sromotnie, ale cóż, czasem tak musi być.
Przyjął, rozumiem. Koniec gry, koniec gry.
I na dzisiaj to wszystko. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia ponownie.